Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I teraz z Ewangelii, z tej części Nowego Testamentu, przechodzimy do listów. Bardzo ważne treści odnajdujemy w liście do Efezjan świętego Pawła, ale tak przesuwam to, mimo że w układzie redakcyjnym list do Efezjan jest wcześniej, to ja bym chciał jednak go przesunąć, dlatego że z niego będziemy wydobywali sporą ilość treści, czyli to będzie taki cały wręcz cykl katechez. Natomiast chciałbym przeskoczyć do listu do Hebrajczyków, gdzie odnajdujemy wyrażenie, werset dość krótki, ale niezwykle syntetyczny, ale w tej syntetyczności też kopalnia treści, bardzo bogaty w treść. To jest trzynasty rozdział listu do Hebrajczyków, czwarty werset. W tym czwartym wersecie autor listu do Hebrajczyków, to nie jest święty Paweł, ciągle się mówi o tym, że autorstwo nie jest znane, ale mówi się o tym, że jest to może być, być może jakiś jeden z bliższych uczniów świętego Pawła, ale nie święty Paweł. A więc autor tego, tego tekstu w tym trzynastym wersecie zawarł sporo takich, można powiedzieć, porozszczepianych wskazań do życia religijnego, życia duchowego, ale też życia społecznego. Mówi tutaj też między innymi o gościnności. Natomiast właśnie w tym czwartym wersecie mówi o małżeństwie. I zapisał to w taki sposób. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane, gdyż rozpustników i cudzołożników osądzi Bóg. To jest właśnie ten fragment. No nie ukrywam, nie ukrywam, że ja tym wersetem, króciutkim wersetem zachwycam się od bardzo dawna i też nie chcę tego ukrywać, że takim początkiem, który spowodował, że bardzo mocno mi się zaczęły otwierać oczy na przesłanie zawarcia, zawarte w tym tekście, tym początkiem było nasze wejście, moje i, i, i Oli, a więc naszego małżeństwa, w obręb wspólnoty, w zakres formacji w ramach domowego kościoła. Wspólnota Domowy Kościół jest wspólnotą, która jest od bardzo dawna bardzo bliska naszemu sercu. I na którychś rekolekcjach, już teraz dokładnie nie pamiętam na których, ten tekst wybrzmiał. Ja się zacząłem od tamtego momentu tak bardzo głęboko nad tym zastanawiać. No dość powiedzieć, że jeśli dzisiaj mam przyjemność również posługiwać w ramach rekolekcji czy w ramach nauk na mszach niedzielnych w parafiach, to bardzo często właśnie ten werset jest takim punktem wyjścia. To, że wśród moich książek jest też taka książka Miłość małżeńska, o przepraszam, Miłość małżeńska może być piękna, Recepta na szczęście w małżeństwie. Miłość małżeńska może być piękna. Recepta na szczęście w małżeństwie. Książka wydana przez wydawnictwo Pomoc Misjonarzy Krwi Chrystusa w Częstochowie. To też jest owoc dokładnie tego wersetu. W sumie można powiedzieć, że te treści, które chciałem tutaj przybliżyć, wydobywałem, albo taki był początek, inspiracja właśnie z tego wersetu. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane, gdyż rozpustników i cudzołożników osądzi Bóg. Wejdźmy w takim razie tak powolutku w tę treść. Najpierw sam początek. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem. Kiedy tak ze spokojem się zastanowimy, od chociażby nad tym wyrażeniem we czci, no to od razu nam się nasuwa na myśl ta rzeczywistość liturgiczna, kościelna wokół nas. Dlatego, że jesteśmy wdrożeni, można powiedzieć, od małego dziecka właśnie to, żeby oddawać cześć. Oddawać cześć Panu Bogu, oddawać cześć też osobom świętym, wśród nich na pierwszym miejscu Maryi, oddawać cześć też miejscom. My akurat w naszej rzeczywistości katolickiej mamy sporo takich miejsc, o których mówimy, że są to sanktuaria. I samo to miejsce jest takim miejscem szczególnym, wobec którego no, należy się jakaś cześć, nawet ze względu na bogactwo tej tradycji historycznej. Ale bez wątpienia na pierwszym miejscu, we czci, we czci ma być Pan Bóg. A więc to wyrażenie z tego jest zaczerpnięte, że należy się Panu Bogu od nas cześć na najwyższym poziomie. I co się na to składa, to też mniej więcej w naszym doświadczeniu jest zapisane, przybliżone nam uszanowanie tej wartości. Ale teraz zobaczmy. Tak, wyrażenie z kategorii doświadczenia religijnego, we czci. I teraz autor tego tekstu mówi właśnie, że taka cześć, jak tym największym świętościom w Kościele, w naszej wierze, należy się Panu Bogu. Taka cześć, jaka należy się Maryi, jaka należy się osobom konsekrowanym też, wyniesionym na ołtarze. Taka cześć należy się też małżeństwu. No, samo to może już wywołać ciarki po plecach. Można tak powiedzieć, aha, no tak, bo to jest rzeczywistość stworzona przez Pana Boga. To Pan Bóg stworzył małżeństwo. Właśnie dlatego należy mu się cześć. Ale zaraz, <laughs> ja w tym momencie od razu mówię i proszę, ukonkretniajmy to. Mowa jest o twoim małżeństwie, słyszysz? O moim. To do ciebie, to do mnie Pan Bóg mówi, że twoje małżeństwo, moje, ma mieć taką cześć, że należy mu się taka cześć. O, i tu już się można przestraszyć. Moje małżeństwo we czci pod każdym względem. I co to znaczy, będziemy jeszcze przybliżać, ale najpierw w tej części naszych rozważań tylko jeden szczegół, że powinniśmy tak robić. I tak zawsze robię, kiedy chcę wydobywać jak najwięcej treści z jakiegoś zapisu biblijnego. Sięgamy do tekstu oryginalnego. I co tam znajdujemy? Że to wyrażenie we czci, we czci W języku greckim zapisane słowem timios. Timios. I teraz, gdybyśmy wzięli po prostu słownik grecko-polski, to znajdziemy, że to jest coś cennego, drogocennego, szacownego, co się, czemu się należy też cześć, też szacunek, ale właśnie dlatego, że to jest czymś bardzo cennym, czymś bardzo drogocennym. I na zasadzie tak zwanej samointerpretacji Biblii, to jest w ogóle metoda, którą jako pierwszą powinniśmy stosować wówczas, kiedy chcemy wydobywać jak najwięcej przesłania z danego fragmentu. A więc szukanie, gdzie jeszcze występuje to wyrażenie w innych miejscach, aby sobie kontekst patrzenia poszerzyć i też głębię tą zdobyć. I na zasadzie właśnie takiej samointerpretacji odnajdujemy to wyrażenie w pierwszym liście świętego Piotra. I to są te słowa, to jest pierwszy rozdział pierwszego listu, ósmy werset. Wiecie bowiem, że z waszego odziedziczonego po przodkach złego postępowania zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka bez zmazy. Tu zaakcentowałem właśnie to wyrażenie drogocenną krwią Chrystusa, bo to jest to słowo, timios, drogocenna krew Chrystusa. I to zobaczmy, tutaj autor listu do Hebrajczyków mówi, małżeństwo ma być we czci pod każdym względem. I święty Piotr w swoim pierwszym liście, w pierwszym rozdziale, w ósmym wersecie pisze, drogocenną krwią Chrystusa zostaliśmy wykupieni, oczyszczeni, obmyci. To samo słowo. Bardzo prosty wniosek. I absolutnie <clears throat> nie ma w tym nadużycia. Czyli można by powiedzieć, że małżeństwo we czci, czyli jest tak wysoko postawione w tej randze ważności w naszym życiu duchowym, jak drogocenna krew Chrystusa. Ale jeszcze coś. Jeśli chodzi o wartości drogocennej krwi Chrystusa, wiecie bowiem, że z waszego odziedziczonego po przodkach złego postępowania zostaliście wykupieni. A więc małżeństwo ma taką wartość, że to urzeczywistnienie się tego wykupienia ze złego postępowania, obciążenie grzechu pierworodnego w każdym z nas, że to wykupienie następuje dla nas żyjących w małżeństwie przez małżeństwo. Przez małżeństwo sakramentalne, w którym no, całym sobą jest Jezus obecny ze swoją drogocenną krwią. A więc my dostaliśmy ten dar. Ja właśnie dlatego, że zdecydowaliśmy się na życie w małżeństwie sakramentalnym, że żyjąc obowiązkami stanu, po prostu robiąc od rana do wieczora to, co do nas należy w małżeństwie sakramentalnym. A więc ja jako mąż, jako mężczyzna, jako ojciec robię to, co do mnie należy, jako do męża, do ojca, do mężczyzny. Jola jako żona robi właśnie od rana do wieczora to, co do niej należy, jako żona, jako kobieta, jako matka.
I właśnie dlatego, że to jest zanurzone w Jezusie, ma to dla nas wartość zbawczą. Pokorne wykonywanie naszych obowiązków stanu ma dla nas wartość zbawczą. Święty Piotr wyraźnie nam o tym mówi. Drogocenna krew Chrystusa, która nas wykupuje. I to samo słowo w małżeństwie sakramentalnym, a my wiemy, co jest istotą małżeństwa sakramentalnego, że to jest stała obecność z małżonkami, że to jest stała obecność Jezusa pośród małżonków. Więc daje nam to taką wartość. Kochani, będziemy jeszcze wydobywać inne części z tego fragmentu, z tego przesłania, ale to jest niezwykle ważne na samym początku, ale też wywołujące niezwykłą radość. Uradujmy się, ucieszmy się, że tak na dobrą sprawę, że tak na dobrą sprawę, my, małżonkowie sakramentalni, też lubię tego wyrażenia używać, idziemy w paputkach do nieba, prostą drogą do nieba, wykonując rzeczy zupełnie elementarne, czyli nasz sakrament małżeństwa w połączeniu z sakramentem Eucharystii, bo o tym powiedzieliśmy, nie ma życia sakramentu małżeństwa bez sakramentu Eucharystii, a więc raz w tygodniu, daj Boże, pełny udział w mszy, regularna spowiedź do tego jest potrzebna. I nasza codzienna modlitwa małżeńska i idziemy prostą drogą do nieba, jeśli, jeszcze doda dodatek, uświęcamy wszystkie nasze czynności codzienne, a więc z pokorą wykonujemy nasze obowiązki stanu. Niewiele więcej trzeba, aby realizować właśnie owo nasze odkupienie, oczyszczenie z tego, co odziedziczyliśmy, z tego złego postępowania, które odziedziczyliśmy po przodkach jako skutki grzechu pierworodnego. Prostą drogą do nieba. Co tutaj też jakby w takim wniosku się zawiera, że tak na dobrą sprawę my naprawdę nie potrzebujemy z jakąś taką nadmierną gorliwością, nawet bym powiedział niebezpieczną gorliwością, poszukiwać jakichś źródeł duchowego rozwoju, właśnie myśląc, że no to o to chodzi, że to jest ideał życia, żeby jak najmocniej się do Jezusa upodabniać, ja muszę intensywnie się duchowo rozwijać. Nie, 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 przepraszam, nie musisz się intensywnie duchowo rozwijać. Wcale nie chodzi o twój, twój duchowy rozwój. Przestań, nawet nie masz się duchowo rozwijać. Mówię to tak przekornie trochę do nas żyjących w małżeństwie, bo żyjąc w małżeństwie wcale nie chodzi o twój duchowy rozwój, słyszysz? Jesteśmy jednym ciałem. I to w tym doświadczeniu jakby duchowym ma być na jedno ciało ukierunkowane. Nie jest ważny twój duchowy rozwój, ważny jest duchowy rozwój naszego małżeństwa. A kochani, przepraszam, no trzeba to powiedzieć. Zobaczcie, jak często dostrzegamy taką sytuację, gdzie osoby żyjące w małżeństwie w pojedynkę, po uszy angażują się w jakieś klimaty y, wspólnotowe, nawet w formie posługiwania, nawet w formie liderowania, właśnie z takim nastawieniem, że on się ma duchowo rozwijać. Nie masz się duchowo rozwijać. Nie potrzebujesz tego. Żyjąc w małżeństwie, razem we dwoje, właśnie spełniając te warunki. Codzienna modlitwa, coniedzielna wspólna Eucharystia, daj Boże, przystąpienie do komunii i realizacja obowiązków stanu i uzyskujemy pełnię właśnie tych dóbr nadprzyrodzonych, które Jezus nam zostawił poprzez swoją odkupieńczą śmierć, poprzez swoją drogocenną krew Chrystusa. Chcę, chcę to mocno powiedzieć, chcę to mocno wyakcentować, żebyśmy nie popełniali właśnie czegoś takiego, że ten akcent zostaje położony na mój duchowy rozwój indywidualny. Często kosztem jakości małżeństwa, często wywołując właśnie to takie mocne zaangażowanie, wielokrotnie wielogodzinne w ciągu tygodnia, wywołując bardzo dużo napięcia, rodząc jakieś konflikty w małżeństwie. Nie potrzebujemy tego. Tak to przepięknie Pan Bóg ułożył. We czci niech będzie małżeństwo, we czci, czyli drogocenne, tak samo drogocenna jest krew Jezusa, mocą której jesteśmy zbawieni i odkupieni. Połączmy to, żyjmy po prostu pokornie obowiązkami stanu, czerpmy moc do sakramentu małżeństwa, sakramentu Eucharystii i ze wspólnej modlitwy i prostą drogą do nieba, w paputkach do nieba. Dziękuję, szczęść Boże.